Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początek zabawimy się, gdzie są moje konie. Jak je widzicie, to dajcie znać w komentarzu. Ja już widzę Hakamadę. Aha, Wilbera nie widać. A nie, Wilbera już widzę, dobra. Oczywiście, że są tam. Na samym końcu. Ale chciałam powiedzieć tylko, że rozpoczynamy drugi turnus Stajni Podolin ze mną, bo miałam dwa. A potem będzie turnus rajdowy, terenowy. Więc może się załapiemy też, dołączymy jakoś. Ja na Hakamadzie w końcu bym chciała pojeździć w te tereny, bo a, jak do mnie przyjeżdżacie, to tylko wy jeździcie na haki. Ja na Wilberze już mam dość jeżdżenia. Przepraszam bardzo. Teraz chciałabym na haki pojeździć. O, Julcia. Witamy Julcie. Cała brudna. Tu osiołek do nas idzie. I tam z tyłu Hakamada Wilber. Dzień dobry, ośle, dzień dobry. Nie, ja nie po ciebie, wiesz, nie na pracę z ziemi. To dopiero będzie jutro. Dopiero jutro będziemy się widzieć na pracę z ziemi z osiołkami. Ale dzisiaj moje koniki mają lonże. Mają lonże i będą wozić na swoich grzbietach wszystkich obozowiczów, także opłaca się przyjechać do Stajni Podolin na turnus ze mną. Proszę Państwa, jestem całe trzy dni z Wami. W ciągu tygodnia trzy dni jestem, aż śpię, nocuję, dwadzieścia cztery na dobę, normalnie z Wami rozmawiam, na pytanka odpowiadam. Aha, czy wy właśnie, konie, proszę nie iść mi. Dobra, ich złapię, bo widzę, że tam ci idą. Także moje konie się prezentują następująco. Wilber, cały brudny. Wilberek oczywiście żre uwiąz. On uwielbia po prostu gryźć uwiązy. O, proszę. No ja mu pozwalam, bo w sumie niech sobie je. Mnie to tam pali chłop, będzie miał brudny. E, haki cała brudna. Ulewa, całe nogi brudne. Wilburek, nie, ja nawet nie wiem, co chodzi. Konie. Dobra, kochani, jesteśmy z drugim turnusem. Wszyscy główkują, jaki dany koń ma charakter. Czy jest ekstrawertykiem, czy nie. Tam osiołki. Osiołki, osiołki jedzą. Co tam jedzą? Coś jedzą, tak. O, liczy, liczy z yy, albo Aurinką, albo Morelką. Nigdy nie wiem.
Aurinka.
Aurinka, dokładnie. Aurinka.
Aurinka ma czarne szczoty, a Morelsko ma białe.
A, dobra, to widać.
Ale jak będzie błoto, to już
Także, także trzeba zapamiętać dokładnie. Tam mamy Merci.
Aurina, tak?
Merci.
Aurina?
E, tutaj mamy te nowe koniki, hakamady tak zwane.
To ta?
No i latę, latę, nie? Latę, latę nie nowa.
I oceniamy. Ja, ja bym najprędzej...
Pół stada to stoi tam pod krzakami.
No, stado pod krzakami jest najbardziej ciekawe. Najbardziej interesujące, nie? Tam się tyle rzeczy dzieje, że nie wiadomo, co, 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 co tam zaznaczyć.
Też liczunia.
Nie, ja bym Lici wzięła, bo ona jest taka najbardziej kontaktowna tutaj. I pamiętam, jak się rodziła Lici. Dajcie znać w komentarzu, czy pamiętacie. Tu dziewczyny zaznaczają. To?
Wy przyszłyście z nami?
Co? Tak, możesz, to ci ułatwi, nie?
Wy same chodzicie tutaj za las?
Ojejku, o, o co? O jak dobrze, koniu. No, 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 no. Jejku, żyraf.
Wy same za lasem zostawać przy koniach.
Jaki żyraf. <laughs> Jaka minka, no. No tak, no. Teraz jeszcze mnie? Nie. Nie, to, to już w swoim świecie. No super, super. Nie, Liczunia właśnie. O, Liczy naprawdę. Ja pamiętam, jak ona się urodziła. Jak ja byłam szczęśliwa, że srokaty taki gniady się urodził koń. No. No piękna jesteś. Piękna jesteś. O, i oczywiście Wiolinka, kochana. Wiolinka, kochana Perlino. Perlino, pokaż się. Piękne oczy. Moja najulubieńsza maść na świecie. Top jeden Perlino po prostu. Tylko Wiolinko, Wiolinko kochana, nie możesz tutaj teraz, wiesz, bo tu za dużo ludzi jest, no. Kochani, jakby tak.
Lepiej robi content biednych dzieci.
<laughs> Ja teraz... Dobra, to nie jest tak, że ja stoję obok, tak? To nie jest tak, że ja stoję obok i się patrzę, to po prostu...
Wcale, wcale.
Tutaj też mam jakąś elitę, która się patrzy, tak? Więc nie jestem sama. Ale chodzi o to, że Johnny zaproponowała, że kto chce, to może wejść. O, powiedz twoje odczucia.
Ej, bardzo fajne.
Jak to jest na boso chodzić?
Fajnie się grzyna w palce. I uważać na
Tak?
Tak, zwłaszcza kupa, zwłaszcza kupa.
kamienie trzeba. Zwłaszcza, zwłaszcza kupa.
No.
Kupa jest najlepsza.
Dobrze.
Ta ciepła.
Ale pachnie. Mm, mm.
Tak, taka ciepła to polecam taką ciepłą.
Takim powietrz? Dobrze.
Polecam. A ty nie, a Wewi, a ty nie wchodzisz?
Nie, ja popatrzę.
Na pewno? Polecam. Bo potem nie pojedziesz
Ja, po...
Ej, Wewi, jak wszyscy wejdą, to ty
na Hakamadę.
ja popatrzę.
wejdziesz? Musisz się zżyć z końmi.
No właśnie to jest nowa kolekcja Eskadron.
Ja się, ja się u siebie zżywam.
Zżyj się z końmi, wejdź na
Ja tu,
Nie pojedziesz do Hakamadę.
boso, będziesz jak
ja tu ten, ja, ja nie, ja ten, ja nie muszę, wy możecie.
Lepiej nie będziesz jeździć na hakamadzie.
Także zaraz będziecie mieć jazdę, to ten, kto wszedł, to ma pierwszeństwo do błota. To będzie jechał na hakamadzie. Tak, dokładnie. No zobaczcie, konie mają takie, aha, wzięli se, nie? I koniki, koniki takie, mm, mm, mm. No geniusze, my cały czas jesteśmy na boso, nie, Haki? Oczywiście, zobacz. O kurde. No, a tu cała reszta.
Także zapraszamy w stajni Podolin, świetne obozy, można się potaplać w błocie legalnie na pastwisku przy koniach. Oczywiście przy moich dwóch. Cała reszta koni jest za bramą, za lasem. Także się nie martwcie. Ale no, o, Wilburek, ty może dołączysz. Chodź, Wilburek. Chodź, Wilburku. O, teraz Wilburek idzie. Teraz Wilburek się idzie z wami taplać. No, także Wilbur wszystkich wygonił. O, też chciał sprawdzić, jak się to... O, nie, tylko nie ja. On też chce sprawdzić, jak się tapla. O, do Johnny oczywiście.
No.
To jest, ale żeście zrobili tam.
Johnny zaklinacz koni, normalnie.
Mhm. Kochani, teraz tak, sesja zdjęciowa na Wilberze. Wilbuś zaprezentuje dębowanie. Każdy będzie mógł doświadczyć, jak to jest. Oczywiście na sygnał. Tu się kolejka ustawiła. O, ciekawe czemu. I potem jazda na haki. A haki się już rozstępowuje. No dobra, Wilburku, ty jesteś już chętny, tak? O, dobra. Wow. Burek bardzo fajnie się spisał. Super. Bardzo był spokojny, czekał na mój sygnał, dębował wtedy, kiedy go poprosiłam i super. Dziewczyny, jak wam się podobało?
Świetnie, bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. To dziękuję cię Wilberowi. No co Wilburek, tak. Daj mi kluczka. I tak jest tutorial.
Ojej.
Dobry Burek. Aj, moi drodzy, moje fanki nagrywają. <laughs> Także super. I idziemy w teren z Hakamadą. Pierwszy od roku, oczywiście w Podolinie, o co mi chodzi. Zobaczymy. I na Hakamadzie jadę ja sama, to jest dobre. Aha, ty do Gringa, tak? Tylko Gringuś, Gringuś, Nusiu, kochana, y, nie, nie chciałby cię tam, wiesz? Jaki radar. Nie, ona będzie szła na freestyle. <laughs> No właśnie widzę jej uszy. Tak. Ona by poszła, nie, Haki? Dobra, lecimy w teren. Wyjechaliśmy. Haki troszkę jest zestresowana, bo mówię, pierwszy raz od dawna jedziemy tutaj w terenik, no i jadę sama na haki. Ale przyzwoicie patrzy, patrzy, chucha, dmucha. Jest okej. Na pewno jak wyjedziemy na łąkę, to sobie przypomnę, że tam jest galop do góry i potem wrócimy sobie do stajni na spokojnie, żeby jej nie stresować za bardzo. Teraz udaję psa tropiącego. Muszę, kurde, te wodze wydłużyć, bo patrzcie, jak ona się schyla, To ja muszę tak rękę mieć, nie? Masakra. No to są, nie są wodze raczej w teren, tylko bardziej no, jazdy na, po placu na kontakcie. A ja wiadomo, na kontakcie nie jeżdżę w teren. Tam klacze, ciągnik jakiś. Tutaj ogierki szły, dlatego Haki może tak chucha dmucha. O. Taki bardziej się w ogóle uspokaja. Im idziemy dalej, to ona się bardziej uspokaja. Jak przechodzimy koło koni, to jest taka się... O nie, wracać czy nie wracać? Nie jesteś kumył? Nie, no damy radę na spokojnie. Haki, zobacz. A może i nie patrz? Tak, jest Magnum, jest. Prrt, prrt. Oho, zobaczyła. Co, chciałabyś rybaczka, Haki? Tak. Czy ty sama jeszcze źrebaczkiem jesteś? Dobra, im dłużej patrzysz, tym gorzej. Jak na złość oczywiście Magnum wyszedł. Pierwszy. Magnumik, proszę nie rż... No właśnie. No Magnum! Schrzaniłeś teraz. Teraz mi Haki będzie chciała źrebaka. Już ogon w górze ma. Wiecie co? Zrobiłem sobie challenge. Jeden długi galop po prostu. Zaraz na łąkę wjedziemy i spróbuję od samego dołu do samej góry polecieć galopem. I potem w dół sobie stępikiem pójdziemy. Więc szczerze mówiąc, to taki spacerek bardziej. Ale chciałabym ją z powrotem przyzwyczaić, że jesteśmy same. Jest spoko. Jest fajnie. Ja, Haki? Dokładnie. Dawaj. Woohoo! Dawaj, Benek! Jest! Ale mi tego brakowało! Haki! Woohoo! Dobry. Spójrzcie, kochani, jaki piękny widok tu jest. Cudowny. Musiałam hamować, nie miałam i przerwałam nagranie, bo mi wodze się urwały. W sensie, no widzicie, tutaj. Ja to już naprawiałam, ale niestety słabo chyba naprawiłam. I wiecie, dałam jej sygnał do zatrzymania i pierdykło z jednej strony. Na szczęście się ładnie zatrzymała, zeszłam po prostu i to jakoś tutaj zaczepiłam.
No i teraz ładnie wracamy. Ale zobaczcie, budki na swoim miejscu. Ale tak szybko leciała, że kurde. Ale brakowało mi tej adrenaliny. I tej grzywy wiejącej, bo na Wilberze to niestety grzywa mu tak nie wieje. Ale widok, haki. Czy ty go widzisz? Wow. Ja cię sunę. Nawet haki się patrzy. Zobaczcie. No piękne, tam mamy Ślężę. Tam o, jest Ślęża i za Ślężą jest Wrocław. Także pozdrawiam wszystkich z Wrocławia. Nie haki. No ty piękna jesteś. Niesamowita jesteś, koniu. No i wracamy. Wracamy ładnie na dół już. Kochani, zobaczcie, jaki prezencik dostałam. <laughs> Teraz sobie odpakujemy. Trzymaj. Jest. To ja się powinnam trząść, jak taki prezent dostałam. Ja nie wiem, o co chodzi tutaj po prostu. Dobra, co my tu mamy? Skarpetki. Ja pierdzielę, nie no, jeszcze błyszczące.
Mm.
Nie no, dziewczyny... <laughs> Dziewczyny wiedzą, jaki mój ulubiony kolor, nie?
No ba.
Dobra, to zgaduję, że to jest dla Hakamady. Oczywiście, że tak. Ja pierdzielę, ale z uwiązem jeszcze?
Tak, żeby był pasował.
Nie no, żeście zawsze... Jest, no nie no, piękny jest, ale piękny.
Ogólnie to nie wiedziałam, jaki Wilber ma rozmiar, więc wzięłam też fulla.
Okej, ale zmieści się.
Ale spa- sprawdziłam, że jak full najmniejszy, jak full najmniejszy, to jest taki sam jak największy kop, więc
Ty, ale fajny! No nie no. No, no to w sumie, ale piękne są te kantary, kurde. No Wilber no takiego nie ma jeszcze, nie? No cudowny.
to dobrze.
O, ale uwiąz, uwiąz się zgadza do outfitu jego rajdowego.
No.
No, nowy. Jest, nie gadaj, że ty to rysowałeś sam.
Ja to narysowałam, namalowałam.
Nie no, piękne. Zobaczcie, widzowie. Cudowne. I to oczywiście e, moja ulubiona grafika. Tam kiedyś dziewczyna.
Bo ja przerysowywałam z tego, tego profilowego na YouTubie.
No. Jest, uwielbiam, uwielbiam. No i smaczki dla koni, kurde, to to oczywiście dla koni y, jabłko cynamon.
Gwiazdki.
Także ja dziękuję w imieniu koni. Kop, kopyska, co ja gadam w ogóle.
Pędzel do kopyt.
<laughs> Pędzel. Tak, to mi się przyda, bo mam w ogóle...
Bo ty masz obsesję na punkcie smarowania kopyt.
No, no, mam, mam. Mam chyba z cztery smary, nie? <laughs> To mi się przyda na pewno. I gumeczki, kurde, w końcu mam kolorowe, słuchajcie. No nie, no po prostu dziękuję bardzo jeszcze raz, bo to... Nawet nie wiem, co powiedzieć. Pójdziemy przetestować zaraz. Ja, tak, ja się cieszę bardzo.
Cieszę się, że się podoba.
I nie no, ale ten kolor mega. No takiego jeszcze nie, jeszcze nie miałam, nie? Ani kantara, ani czapraka, no. Mm.
Podoba mi się, zobaczymy. Tylko czapka się zgadza, tak, z arbuzem.
Tak.
Nie, żeby coś, no, lubię arbuza, ale ten. Tak, nie, ten kantar na Hakamadzie, nie, no to będzie cudo. Kochani, jeszcze wam pokażę resztę prezentów, które dostałam. Jak widzicie, tutaj ma, mam yy, mały Wilbusia, jakby ułożenie plam jest y, takie same. Yy, bardzo się cieszę, bardzo mi jest miło, jak własnoręcznie coś robicie. Taki naszyjnik z kamieniami. I tutaj macie Wilber Hakamada albo Wewi Hakamada, jak kto woli. Z takim konikiem, kamienie przepiękne i bransoletkę taką. Przepraszam bardzo, ale ja po prostu nie pamiętam wszystkich imion. Dziękuję jeszcze raz. Tutaj mamy prezent taki z lizawką solną dla konisiów. Ale się strasznie ucieszą. Będę musiała zawieźć do, do stajni. Jeszcze od kogo? Zaraz zobaczymy, może się dowiemy. Tu jest Wilburek, piękny, serduszko musi być. I liścik. Odpakuję ten liścik i dowiemy się, od kogo jest ten prezencik. Muszę tak jedną ręką. Ten prezent jest od Tosi. Od Tosi i bardzo dziękuję i również pozdrawiam. Kurde, ja od was mam tyle tych koników, ale fajnie, muszę taką półeczkę zrobić. Uwielbiam po prostu te szlejsze, nie szlejsze. Kiedyś zbierałam swoją drogą koniki. Oho, już widzę, że mamy tutaj konika ze szczotami, czyli pewnie jakiś tinker, jeepsiak. O wow, jaki piękny. Kasztanowato-srokaty. No, cudowny. I to tak Haki się prezentuje w pięknym kantarku. Od dziewczyn, od Ani i Marysi. Pozdrawiamy jeszcze raz. E, I tutaj Alicja czyści mojego konia. Na pokaz. Haki. Nie no, ten różowy to jest taki, że pa, jest ten i nagle pszt, i od razu ją widać. Od razu cię widać, Haki. No pięknie ci pasuje ten różowy, no. Żółty i różowy. Ale żółty i tak wygrywa. Ja nie mieszczą w ogóle. Widownia piękna.
Dobra, tu mamy muzyczkę. O, tam mamy Weroniczkę. <laughs> Tam mamy <laughs> widowniczkę. O, i mamy haki w moim kordeo.
Wieczorkiem sobie stwierdziłam, że poćwiczymy wchodzenie do przyczepy. Jest ze mną Hania. Hania. <laughs> Jest ze mną Hania, Hania. Hmm. <laughs> Tak, Hania coś nie coś nagra, jak wchodzimy. Proszę. Jesteś kamerzystą. O, haki od tych ukłonów ma. Coś wytnie, ja w ogóle tak. Już jest zachód, nawet po zachodzie, a dalej w czapce. Ludzie.
Idealnie.
No i Stajnia Podolin. Ty, ale jazda. Już myślałam, że wejdzie. A tak, ona wchodzi na pewniaka, no to ja też, nie?
Się rozpędziła.
Ale niestety. No chodź, Hakulek. Dobry, super! Ty, ale jaja, no hit. Super. Ty, ona się ślizga tam, nie?
No.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Na tych kupach.
No super, koń. Patrz, jest sukces, no.
No i super.
Dobra. Okej, wychodzimy. Szybkie e, wchodzenie i wychodzenie do przyczepy.
Zajęło to dosłownie dwie minuty.
Tak. Nawet nie, trzydzieści sekund.
No.
Ale o to chodzi, żeby miała, wiesz, dobre wspomnienia z niej. Ale tu ci wchodzi, bo zobacz, tu szeroko jest otwarta, nie? Bo to jest taka przyczepa nie do jazdy, kochani, to wam tłumaczę.
No.
Tylko taka, żeby sobie koń wszedł i wyszedł. A tam jak ona ma, wiesz, tą belkę, wiesz, jest przesunięta, no to już jest challenge mocniejszy, nie?
Mhm.
Myślę, że jutro spróbuję ją bardziej przesuwać, przesuwać, aż w końcu będzie miała tylko taki tunel. I ciekawe, czy wtedy wejdzie, nie?
Mhm.
Bo tak na razie się nie boję, ale dobra.
Ten piasek tu.
Same na pastwisko.